Trwa budowa kanalizacji sanitarnej na terenie aglomeracji Mława. Docelowo miasto miało położyć ponad 20 km kanalizacji. Plany się jednak zmieniły. Siecią zostaną objęte kolejne obszary nieuwzględnione wcześniej w projekcie.
Mieliśmy objąć tym zadaniem ponad 2400 osób. W toku prowadzonych prac narodził się pomysł, aby zadanie rozszerzyć o Zatorze, czyli tą część Mławy, która wcześniej nie była ujęta w aglomeracji. W tej chwili to już jest aglomeracja, zrobiliśmy także dokumentację techniczną i z tamtego rejonu Mławy chcemy do kanalizacji podłączyć także ponad 1430 osób.
W ostatnich dniach dokonano odbioru kanalizacji w ulicy Działdowskiej. Lada moment będzie wylewany asfalt na ulicy Nowowiejskiej, gdzie prace podziemne również zostały już zakończone. Wkrótce miasto rozstrzygnie drugie postępowanie na budowę kanalizacji sanitarnej w obszarze A6 aglomeracji Mława.
Mieliśmy spory problem z wykonawcą obszaru A6, który w trakcie wykonywania prac wycofał się z tego zadania. Przeprowadziliśmy inwentaryzację i już teraz ogłosiliśmy przetarg na wykonanie tego zadania, na jego uzupełnienie. Cieszymy się bardzo, bo zgłosiło się dwóch oferentów, którzy zaproponowali nam wykonanie tego zadania.
Aktualnie trwa ocena wniosków złożonych przez oferentów. Umowa z wybranym wykonawcą ma być podpisana w połowie maja. Ogółem projekt budowy sieci kanalizacji sanitarnej obejmie 4000 mieszkańców Mławy.